Dzień dobry w nowym vlogu. Dawno się nie widzieliśmy, w sensie ja dawno nie nagrywałam, ale mm, vlogi cały czas wlatują oczywiście na kanał, e, w miarę regularnie się staram. Słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek z co jem w ciągu dnia oraz spędź ze mną dzień, taki połączony. Ale zacznijmy od tego, nim e, zrobię śniadanko, że mam COVID. Słuchajcie, mam COVID i naprawdę to już jest mój trzeci COVID, który przechodzę. I powiem Wam, że jest masakra. Bardzo się źle czuję i y, mimo tego, że się uśmiecham, no bo mówię tutaj do Was, to jest naprawdę źle. I y, ogólnie to zaraziłam się od mojego szefa i dzisiaj mamy poniedziałek, ale ja jestem na home office. Jest godzina ósma, więc ja zaczynam pracę od dziewiątej, także mam jeszcze godzinkę, żeby tutaj sobie ogarnąć śniadanko i tak dalej i inne rzeczy. <coughs> Co ja gadam? No powiem tak, instagramowo to nie wygląda, ale to nic. No tutaj mamy granolę, ten jogurt, borówki, banana, już taki ostatek tego banana, bo już by był do wyrzucenia, także go skroiłam połówkę. No i do tego soczek yy, pomarańczowy. O, tutaj macie Hektora, bo teraz mam Hektorka pod opieką. I to sobie będziemy jeść. W ogóle jeszcze łóżko nie jest pościelone. Że ten posiłek ma około, z tym sokiem oczywiście, około tam, nie wiem, czterysta kalorii, coś takiego. Bo to jest czterdzieści gram płatków tej granoli, mm, pół banana, jogurt i około sto gram borówek, no i dwieście pięćdziesiąt mniej więcej, no tutaj ma ta szklanka ponad chyba, mililitrów tego soku.
Także spoko, jak dla mnie. Ja lubię takie śniadania, ja nie oszukuję się już nawet, że nie lubię słodkich y, śniadań i że nie wiem, muszę zjeść jakąś sałatkę czy coś takiego, bo to nie jest dla mnie. Ja potem mam straszne napady na słodycze i wolę już wypić sobie szklankę soku pomarańczowego i mieć tą potrzebę zaspokojoną, niż chodzić smutna. Naprawdę. Już doszłam do takiego etapu, że wolę sobie wypić szklaneczkę i jest okej, niż wiecie o co chodzi. Chodzić jakaś przygnębiona z tego powodu, że nie mogę wypić soku, bo to jest kaloryczne. No po prostu trzeba znać umiar. Tak. Dobra, śniadanko zjedzone i chciałam poruszyć taką kwestię, że ostatnio wpadłam w taką pułapkę yy, kryzysu mojej twórczości na YouTubie i strasznie się porównywałam do ogólnie innych twórców, do innych kanałów, do tego jaka mam być, aż w końcu sama po prostu zgłupiałam, jaka ja jestem. I to było ciężkie doświadczenie z tego względu, że mm, byłam bardzo przyblokowana i co patrzyłam na jakiś kanał, to chciałam być taka jak ten ktoś, a i porównywałam swój kanał, a wiecie, to jest tak, że człowiek dopiero zaczyna i nie warto jest się porównywać do innych osób z tego względu, że każda osoba jest inna i najważniejsze to jest patrzeć na to, jakim ty jesteś człowiekiem, czyli na to, jakim ja jestem człowiekiem i na to, co jest, co mi po prostu odpowiada. I też trzeba patrzeć pod kątem rozwoju oczywiście, więc po prostu wiele takich, wiele rzeczy się we mnie kłóciło i przez to po prostu czułam się taka przyblokowana i czułam się taka mm, no niedowartościowana, że to nie ma sensu, żebym ja nagrywała i tak dalej. E, po prostu są inni, inne, lepsze dziewczyny i tak dalej, a to, to nie właśnie nie w tym rzecz, to w tym rzecz, żeby cały czas się rozwijać i żeby nie zamykać się, mm, nie zamykać się po prostu i żeby się przede wszystkim nie porównywać, żeby być sobą, żeby prowadzić właśnie te swoje kanały według siebie, a nie według jakichś wzorców, które teraz y, panują. I chciałam powiedzieć, że łatwo się, się w, że łatwo się w tym zgubić. Naprawdę, bardzo łatwo. I ja właśnie przeszłam takie coś, że aż po prostu mi się nie chciało i To był mój błąd. Jako że w normalnym biurze też zaczynam dzień od kawki, to zaraz sobie zrobię. Ale pierw muszę wyczyścić trochę tutaj biurko, bo przez to, że jestem chora, to nie sprzątałam, więc ogarnę tutaj biureczko, robię kawkę, woda i zaczynamy. Przyszykowałam sobie cały dzbanuszek wody z cytryną zimnej, żeby pić yy, i żeby nie chodzić ciągle do kuchni, chociaż nie mam daleko, ale wiecie, żeby się tak nie odrywać, bo ja dużo wody piję, więc yy, jeszcze sobie weźmiemy rurkę. Uwielbiam tak pić, w ogóle te rurki właśnie kupiłam z Pepco i to są te rurki, po które tyle chodziłam. Tutaj jest tak pięknie, a patrzcie po, ty- po drugiej stronie. <laughs> No, to jest choroba. Weźmiemy chusteczki tutaj, bo znając życie będę smarkać. Dobra, zrobiłam się już trochę głodna, więc wyciągnęłam sobie Activię i owinęłam się kocem, bo jest mi tak zimno. I sobie teraz zjem to. Jest dziesiąta czterdzieści, ale nie wiem, tak zgłodniałam. O matko, nie mam siły. Ale mnie denerwują te zakrętki. Nie wiem, to jest tak irytujące. Nie wiem, po co oni to wymyślili. Jeśli wiecie, to możecie mi pisać w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia. Truskaweczka z probiotykami. Nie wiem. W dwustu osiemdziesięciu gramach sto sześćdziesiąt osiem kalorii, więc nie jest źle. I smarkam z krwią, także pozdro. Słuchajcie, jest już południe, jestem tak głodna, że biorę się za smarowanie naleśników. Wczoraj robiłam i w ogóle ja robiłam z takiego opakowania, które jest w Rossmannie i ono jest jakieś, że gluten free i tak dalej. Zaraz poszukam, <laughs> czego mam i wam pokażę. Udało się wyłowić to mm, opakowanie, więc to są te naleśniki. Powiem wam, że naprawdę one dobre wyszły. No i tam y, niby zdrowy skład jest, także zrobiłam. Ja też y, nie jestem y, mistrzem naleśników, więc one mi wyszły, także smaruję je. Znaczy one nie są gotowe, tylko trzeba rozrobić ten proszek, co tam jest. Dodać tutaj jajko, mleko, wodę.
I olej albo masło. Ja dodałam olej i yy, robicie sobie taką masę i ja nawet nie mam miksera, więc zrobiłam to łyżką, rozmieszałam i było spoko. A tutaj w ogóle nie przedstawiłam Wam, to jest Hektor. <laughs> Hektora teraz mam na jedenaście dni pod opieką i no co, to jest piesek, który ma dziesięć lat, jest mega słodki i w ogóle ma tyle energii, że wow, a to jest jego świnka ulubiona. Jak widzicie, ja się do tego zbytnio nie przykładam, po prostu hops, hops, zawijamy i jemy szybko. Także to są nasze naleśniki, jednego mam już w ręce, jestem <laughs> tak głodna. I w ogóle to jest dziwne, bo mam covida, więc w sumie to powinno być na odwrót, no ale okej. Także jemy i wracamy <laughs> do pracy. Mam nadzieję, że zaraz będzie Dlaczego ja, bo kocham jeść i oglądać Dlaczego ja.
Haribo i weź udział w konkursie. Wygraj zakupy V I P do sklepu Haribo lub owocaśny Mystery Box. Regulamin na haribo konkurs kropka p l. Lidlowy przegląd cenowy. Blisko nie zawsze znaczy taniej, o czym przekonują się polskie.
Ogólnie też się przebrałam, ale to dlatego, że no po prostu siedziałam w sumie w piżamie i nie wiem, trochę chyba dziwnie wyglądam w tej bluzce, ale widzicie, to jest kolejna pułapka, że ja się tak przejmuję i że właśnie przez to ja się blokuję i nie ma, w ogóle to nie ma sensu i życie jest tylko jedno, ale jeśli ja się w tym dobrze czuję, no to to jest najważniejsze i chciałam po prostu wam powiedzieć, że właśnie ludzie mają takie, takie coś, że to jest całkowicie naturalne i że przez to, że tak się napatrzymy na ten obraz w internecie taki wyidealizowany, to potem człowiek też chce tak wyglądać, a, a tak życie nie wygląda. No widzicie, tu mam, tu jakaś torebka leży, tu jakieś rzeczy, tu mam chusteczki osmarkane. To nie jest tak, że jest wszystko pięknie, idealnie i takie aesthetic i tak dalej, tylko w tym domu właśnie toczy się życie i właśnie ostatnio takiego TikToka zobaczyłam, że to jest też piękne, tylko właśnie przez to, że tak ludzie to wszystko pokazują jak takie idealne i tak dalej, takie estetyczne, to potem człowiek się zadręcza, tak jak właśnie z tymi filmami. Przez to, że ja się napatrzyłam na te super profile piękne, gdzie pięknie są opisane filmy, są przepiękne miniatury, to przez to ja się zamknęłam i chciałam być taka jak właśnie te dziewczyny, a ja dopiero zaczynam i Ja sobie też muszę dać przestrzeń na to, żeby się rozwijać i żeby iść do przodu, więc na razie sprawdzam, co mi pasuje. Nie zadręczać w głowie, że ja nie jestem taka jak tamta dziewczyna, ja nie mówię jak tamta dziewczyna, nie mam takich komentarzy, bo właśnie to jest pułapka i wtedy się zamykasz i już nie idziesz dalej. Widzimy się znowu w kuchni i tym razem ja nie wiem, o co chodzi, że jestem tak bardzo głodna. No ale dobra, zjemy sobie ten jogurcik, on ma siedemdziesiąt kalorii i do tego borówki i wezmę sobie jeszcze kiwi i chyba pół bananka i to nie wiem, ile będzie miało. Proszę bardzo, Hektorek sobie śpi. Dobra, więc to się prezentuje tak. I to sobie zjem i mam nadzieję, że się delikatnie zapcham do kolacji. W sumie to muszę podliczyć sobie kalorie w tej aplikacji Fitetu i zobaczyć, ile mniej więcej to, to wysz-, wyszedł ten cały dzień. My jesteśmy właśnie na spacerku z Hektorem. Ja już skończyłam pracę, jak widać. Eee, no i będę się zabierała za kolację. Dobra, więc teraz zabieramy się za kolację i szczerze mówiąc mam ochotę na zwykłą bułkę i po prostu herbatę i do tego mam parówki wege i w ogóle mam takie wory pod oczami, już jestem troszkę zmęczona, także ja już będę się niedługo po prostu kładła, bo muszę trochę wypocząć, dalej troszkę jeszcze smarkam z krwią, więc teraz jeszcze byłam na tym spacerze. Dobra, mamy to herbatka z cytrynką i z miodem w świątecznym już kubeczku. Do tego bułka jedna, dwie parówy, trochę majonezu light. Nie wiem, ile to ma kalorii, ale mam na to ochotę, więc sobie na to przyzwalam. I, i to jest po prostu moja ulubiona kolacja. Ja naprawdę ja kocham takie basiki. Zwykła bułka, serek, pomidorek, paróweczka. Parówki to w ogóle rzadko jem, no bo no, są troszkę przetworzone, ale to połączenie całe sprawia, że po prostu ja się czuję jak w niebie i mi nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Nie wiem, dajcie znać, czy wy jecie jakieś wyszukane kolacje, czy też lubicie takie basiki, bułeczka, paróweczka, herbatka i jest idealnie.